Powiem wam taką sytuację. Byliśmy na DHT w Szczecinie i wiecie, no tam różne rzeczy się działy, tam posługiwaliśmy i była taka kobieta, która tam po prostu, nie wiem, za każdym razem jak ja koło niej przechodziłem, to zwracałem na nią uwagę, nie? Wiecie, no, gdyby była jakaś piękna, to normalne jest, nie? Ale wcale taka nie była, nie? <clears throat> Zresztą z żoną byłem, więc nie mogłem się rozglądać za innymi. Ale wiecie, zwróciłem na nią uwagę raz, drugi, trzeci i w końcu ona, zobaczyłem, mieliśmy taką przerwę i ona tak siedziała pod ścianą, nie? I tam coś sobie, nie wiem, rozmyślała, nie? I ja podszedłem do niej, miała taką chustkę na głowie, taką zawiniętą, nie? Podszedłem do niej i powiedziałem, wiesz co? Bóg mówi, że cię uzdrawia z tego raka. Ona, ale z jakiego raka? Ale ja nie mam żadnego raka. Ale mi nic nie jest. I wiecie, za 2 tygodnie ona zadzwoniła, szła gdzieś tam do pracy, musiała porobić jakieś tam badania i w tych badaniach wyszło jakieś coś, co wskazywało na to, że ma komórki rakowe. Już z tych badań, nie? I kazali jej powtórzyć te badania i ona tamte badania robiła przed, a po DHT robiła następne badania. Kazali jej powtórzyć, żeby powtórzyła te badania, nie? I w drugich badaniach już wyszło, że wszystko jest normalne. I ona wiedziała, że Bóg ją uzdrowił z tego. W tym czasie. Ona nawet nie wiedziała, że jest chora. I wiecie, ona jak powiedziała, że a co ty się wygłupiasz? Słuchajcie, ja powiedziałem, wiesz co, przepraszam, może się pomyliłem, bardzo cię przepraszam, nie? Może się pomyliłem, nie? Ale nie, nie pomyliłem się, Duch Święty się nie myli. Rozumiecie? Więc czasami no musimy zrobić ten krok wiary, nie? I po prostu stanąć tam, gdzie nie widzimy, nie? I to jest normalne, róbcie tak, starajcie się. Pamiętajcie, że Bóg daje nam popełniać błędy, pozwala nam. On chce, żebyśmy się uczyli. Nawet jest gotowy poświęcić materiał, który zepsujemy.
Tak? Jak idziecie do pracy, nie wiem, tam uczycie się stolarki czy czegośkolwiek, nie? No to dostajecie jakiś tam materiał i wiecie, że na początku psujecie, nie? Mnie jak zatrudnili tam do jakiejś firmy i wiecie, no to pierwsze rzeczy, które robiłem, no to wiecie, wszystko było do poprawy albo do wyrzucenia, no, oni tam nie wyrzucali nic, ale do, wiecie, demontażu i ponownego montażu, nie? Raz, drugi, trzeci, czwarty, wiesz, jak już tak strasznie dużo psujesz, to cię dają gdzie indziej, nie? Tam, gdzie mniej kosztuje, nie? Ale Bóg z nami postępuje tak samo. On pozwala nam popełniać błędy, bo żebyśmy się nauczyli. Nie? I czasami popełnimy tym, czasami może kogoś skrzywdzimy.